Jest to recenzja zamku herbu Lwa. Kurier właśnie dostarczył mi paczkę. Teraz sobie ją otwieramy. A tak prezentuje się pudełko. Zestaw został wydany trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z okazji dziewięćdziesięciolecia grupy LEGO. Ja kupiłem go ostatnio za tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych z oficjalnej strony. Ale nie jest to najniższa cena, bo jakiś czas temu jeszcze wynosiła ona tysiąc pięćset pięćdziesiąt. dwadzieścia jeden minifigurek, całkiem dużo. A dokładniej dziesięć rycerzy z herbu Gryfa, trzech z orła, trzech z jelenia i jeszcze pięć innych minifigurek. A tak wygląda zamek od wewnątrz. Ale po otworzeniu pudła okazało się, że jest w nim jeszcze inne, mniejsze. I jeszcze jakaś karteczka. W środku dużego pudła były worki z klockami, a co było w mniejszym, niebawem się dowiecie. Worków było dwadzieścia. A teraz otworzymy sobie mniejsze pudło. A w środku były worki z klockami i jeszcze instrukcja. Mamy dwie gazetki. Ja zaczynam budować, a co jakiś czas będę Wam mówił, jak mi idzie. Tyle udało mi się zbudować w dziesięć minut. Tyle w godzinę. Tyle w pięć godzin. Jest to już całkiem duże, a to dopiero połowa. Za mną dziesięć godzin budowania. Zamek już, jest już prawie skończony. Został mi ostatni worek. No dobra, skończyłem budować. Zajęło mi to dziesięć godzin i dziesięć minut. Jest to naprawdę duże, a szczególnie kiedy się to rozłoży, o w ten sposób. Tak wygląda zamek od środka, ale zaraz sobie do niego wrócimy, lecz najpierw przyjrzyjmy się figurkom. Pierwszą z nich jest jakiś kowal albo piekarz. Drugą jest czarodziej. Trzecią mamy służącą w tym zamku. Czwarty jest rolnik. Piąty szkielet, który na początku nie był pokazany na pudełku. Dalej jest młody chłopak, Giermek, czyli osoba, która w przyszłości zostanie rycerzem. Następnie mamy po kolei dziewięciu rycerzy herbu Gryfa.
Następnie mamy królową tego zamku. Ma ona też kozacką pelerynkę z herbem lwa. Potem mamy herb orła. Jeden z nich ma fajny plecak, który jest zbudowany z klocków, a i tak wygląda dobrze. Trzecim z tego herbu jest chyba ich przywódca. Najlepszy na koniec, czyli trzech rycerzy z herbu jelenia, są moim ulubionym herbem, a z minifigurek to na tyle. W zamku bardzo zadbano o detale. Nie ma też żadnej naklejki, a nadruków jest niewiele. Zamek pomimo to wygląda dobrze. Ale te płaskie górki są dosyć kontrowersyjne. Mogliby to lepiej zrobić. Niestety dużym minusem jest też to, że flagi są jednostronne. Nie podoba mi się to. Gdyby dali nadruki z obu stron, byłoby dużo lepiej. No i jeszcze ten podjazd. No niby jest okej, ale jeżeli byś chciał postawić minifigurkę, to możesz to zrobić tylko w niektórych miejscach. A tak swoją drogą to ciemnozielone choinki występują tylko w tym zestawie. Widać też, że próbowano urozmaicić mury jakimiś cegiełkami czy to jakimś bluszczem. I moim zdaniem ten bluszcz wygląda naprawdę dobrze. A będąc nadal przy temacie roślin, to nie mam pojęcia, dlaczego to drzewo jest czarne. Ale bardzo przypomina to z tego zestawu. Może to dlatego kryjówka herbu jelenia znalazła się właśnie pod tym drzewem. Wystarczy wyważyć skałę i jesteśmy. A co my tam mamy? Zobaczmy. Mamy tarczę z tym właśnie herbem, łuk i miecz na ścianie. Bardzo podoba mi się też wykonanie tego kawałka muru. Zauważcie, że w zależności od tego, jak ustawimy skrzydło zamku, tak się on zegnie. Według mnie to jest bardzo dobrze przemyślane. Ten zamek można również rozdzielić na dwie części, przez co jest go łatwiej przenosić. A gdy już to zrobimy, widać sekretną kryjówkę herbu Gryfa, w której znajdują się jakieś plany i jeszcze tarcza do trenowania. Ale zapytacie się pewnie, jak się do niej dostać. Pierwszą opcją jest jaskinia pod mostem zwodzonym, zaś drugą jest to odsunięcie straganu i podniesienie klapy. I teraz już tylko drabina i jesteśmy. No dobra, ale co to jest za zamek, do którego można wejść od tak? Oczywiście mamy też funkcję zamknięcia przejścia przez pokrętło na górze. Ale żeby tego było mało, to most też można podnieść pokrętłem z boku.
Ale ten most zwodzony ma jeszcze jedną funkcję, a mianowicie, jeżeli minifigurka stoi pod bramą, to możemy go zamknąć i wpadnie ona do lochów, które znajdują się pod wejściem. I lepiej się w nich nie znaleźć, bo jeden z więźniów już leżał tutaj zdecydowanie za długo. No dobrze, ale nawet gdy już minifigurkę wsadzimy do lochu, to oczywiście są to klocki Lego i można z nich wyjść. Wystarczy przesunąć tylko jedną skałę i już jest wyjście. I, i minifigurka jest na wolności. Bardzo podoba mi się też wykończenie okna nad główną bramą. No i jeszcze te okna z boku są po prostu świetne i klimatyczne. Zobaczmy teraz, jakie mamy tutaj pomieszczenia. Pierwszym jest miejsce do robienia chleba. Jest też tutaj taki fajny mechanizm, gdzie jeżeli kręci się młyn, to kręci się to do robienia chleba. Drugim pomieszczeniem jest jakaś sala herbów. Dalej mamy jakąś komnatę królewską, czy pomieszczenie do mieszkania. Następnie mamy kuchnię. Wyżej mamy salę z kominkiem i jakimś instrumentem. No a co mamy wyżej? Co? Czy w zamku z klocków Lego są klocki Lego? No i jeszcze mamy wieżę z dzwonnicę. No a jeszcze jak popatrzymy sobie tutaj od góry, to widać miejsce, gdzie się wchodzi do tej kryjówki. Dobrze też, że gdzieniegdzie porobili drabiny, jakieś schody, żeby można było realistycznie dostać się na niektóre piętra. A swoją drogą te schody zostały nawet ładnie zrobione. I tym oto sposobem skończyliśmy omawiać część mieszkalną. A teraz powiemy sobie trochę o tej głównej części z bramą. No dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Lochy już widzieliście, więc przeskakujemy piętro wyżej. Do tego boksa można sobie wsadzić konia w to oto miejsce. No jest tutaj jeszcze brama. A co mamy u góry? No są tutaj jakieś stojaki na bronie, część mechanizmów, tarcze. O, a tak poza tym to te stojaki można sobie w ogóle jeszcze wyjąć. No i żeby się tutaj dostać, jest jeszcze tutaj z boku drabina. A na szczycie tej głównej wieży albo wież jest ten cały kołowrót do zamykania bramy. No i teraz zobaczmy sobie, co mamy tutaj niżej w podziemiach skrzydła zamku. Jest tutaj jakaś skrzynia, a z tego co pamiętam z budowy, to są w niej bursztyny i jeszcze monetki. Zobaczcie w ogóle, jak dobrze te monetki są nadrukowane, przecież to jest piękne. A nieco wyżej mamy tylnie wejście, które można też sobie oczywiście podnosić pokrętłem, które jest z tyłu.
U, a co tu mamy? To są dziury, a obok jakieś kamienie albo pociski. No więc jeżeli wrogowie stoją pod bramą, to można wziąć taki kamień, strącić go tutaj przez te dziury, no i jest to jakaś forma obrony. A co mamy jeszcze wyżej? Średniowieczny wychodek. No co, przecież ludzie w średniowieczu też się musieli jakoś załatwiać. Więc już chyba wiadomo, dlaczego ta żaba jest brązowa. No dobra, żarty żartami, ale ja mam tutaj jeszcze ostatnie słowo. Zobaczcie, krawędzie murów, tutaj nawet te podparcia wieży, tutaj wszystko jest dopracowane. No i z mojej strony to na tyle, a jeżeli dziś zostawicie suba, to będzie mi bardzo miło. A jeżeli recenzja Wam się przydała, no to zostawcie lajka.